Redakcję R N kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arn dot E U.
Już ponad dwa lata minęły, odkąd Microsoft ogłosił swoją nową konsolę Xbox Series X i internet spojrzał i powiedział: <laughs> wygląda jak lodówka. A Microsoft na to: <laughs> no w sumie tak. Jak dacie nam wygrać jakiś konkurs, to my zrobimy potem taką prawdziwą lodówkę. I internet powiedział: <laughs> dobry pomysł, wygrajcie ten konkurs. I oni wygrali ten konkurs. I oni powiedzieli: <laughs> to teraz zrobimy tą lodówkę. I potem minęły dwa lata i dwa lata w internecie to jest wieczność i wszyscy już o tym zapomnieli i to już jest w ogóle nieśmieszne, ale wyszła ta lodówka i to zaczyna trafiać do klientów i jeżeli nie udało wam się jej kupić, gdy została oficjalnie ogłoszona, to już jej chyba się nie da kupić, wyprzedała się bardzo szybko, kosztowała około czterysta pięćdziesiąt złotych. I to jest gadżet, to jest tylko dla śmiechu wydane, bo ha ha ha, bo śmieszna rzecz w internecie i jest replika Xboxa Series X, która wygląda jak lodówka. Mm. Otwórzmy, zobaczmy i oceńmy. Weźcie pod uwagę, że takie mini lodówki, one są bardzo często sprzedawane jako mini lodówki, ale one nie są za dobre w chłodzeniu rzeczy. One służą głównie do tego, żeby te rzeczy się bardziej nie grzały niż chłodziły. Miałem takich lodówek za sto, dwieście, trzysta złotych przez lat kilka. No i służyły spoko do tego, żeby ochłodzić napój w letni dzień, żeby był w miarę chłodny, ale one nie mrożą tak, że, że można sobie tam wódeczkę wstawić i ona wyjdzie jak z zamrażarki. One są bardziej na pokaz tak naprawdę. Nigdy nie spotkałem się z taką przenośną lodóweczką, która faktycznie robiłaby dobrą robotę. Mówię o tych takich gadżeciarskich oczywiście, bo na pewno są jakieś takie super wypasione lodówki, które są po prostu małe. No i jej. Jest, ona ma kilka ciekawych cech. Zaraz ją sobie podłączymy, no ale zobaczmy ją najpierw, jak wygląda, zanim zrobimy z nią cokolwiek więcej. Jest trochę większa od małego Xboxika, jak możecie zauważyć, chociaż oczywiście jest wykonana w bardzo podobny sposób. Na górze ma tą taką charakterystyczną siateczkę, taką jak ma Xbox większy. Chociaż jest trochę oszukana, bo w zwykłym Xboxie cała ta góra jest czarna, a od spodu zielona, przez co daje taki śmieszny efekt y, takiego zielonego przebijającego się światełka, a tu jest po prostu taka zielona, zielone coś na górze. Yy, ale to ten, to nie jest jego jedyna funkcja, bo przede wszystkim dwie ważne rzeczy są takie, że w środku są dwie możliwości, znaczy z tyłu są dwie możliwości zasilenia jej. Jest opcja zasilenia z samochodu, więc można ją sobie wstawić do samochodu i mieć lodówkę w samochodzie. Jest też opcja dwieście trzydzieści dwieście czterdzieści woltów, gdzie można e, po prostu podpiąć ją do zwykłego gniazdka. Jest opcja ekonomiczna, jest opcja, opcja max, to są, podejrzewam, dwa tryby działania. Na pewno w instrukcji jest to bardzo dobrze opisane, bo jest dość gruba instrukcja wbudowana, wbudowana, dołączona, co ja dzisiaj gadam? Xbox Series X, Replica Mini Fridge Thermoelectric Cooler.
Jeżeli się znacie na lodówkach, fakt, że jest to lodówka termoelektryczna, na pewno dużo wam wyjaśni. Z frontu wygląda tak, otwiera się chyba z tej strony i w środku mamy o kable. No jakość wykonania nie jest nadzwyczajna, to jest zwykły taki cienki plastik. Wygląda w sumie, szczerze mówiąc, trochę kiczowato. W zestawie są dwa przewody, ponieważ to jest model brytyjski, to mam brytyjskie gniazdko, ale jest też drugie gniazdko, które jest do zapalniczki samochodowej. Najpierw chciałem przeprowadzić małą demonstrację, żeby zobaczyć, co tu się zmieści. Mam tu napoje, mam tu przysmaki, wpakujemy je do lodówki, zobaczymy, co się zmieści. Czy baton się zmieści? Na styk, ale się zmieści. To są dwie szufladki podobno na przekąski. Dwa batony się mieszczą, może być. Czy puszka z napojem się zmieści? Zmieści się jedna. Zmieści się pewnie więcej. Hmm. Widzę, że mieści się no na oko cztery na, na półkę, na, na, na tutaj, tak, cztery, tutaj cztery to osiem i jeszcze coś małego tu na górze. osiem puszek z napojami. Spoko. To nie są jedyne funkcje tego gadżetu, bo czytałem, że jeszcze można z nią robić coś. Że jest tu jeszcze gdzieś port U S B do ładowania gadżetów. A może najpierw podepnę. Najpierw podepnę i zobaczymy, czy jest głośna, cicha, czy hałasuje, czy jest jakieś światełko, bo powinno być światełko u góry. I zobaczymy. Słychać ją, gdy jest ustawiona na maksa. Zdecydowanie ją słychać. Czekajcie, spróbuję wyłączyć, zobaczę, czy, czy mikrofon to zbierze. Tak jest wyłączona? Tak jest włączona. Wentylatory chodzą. W trybie eco jest trochę ciszej, ale nadal ją słychać. To nie jest coś, co bym postawił zaraz koło, koło głowy, na przykład na biurku komputerowym, bo jest zdecydowanie do tego za głośna. I gdzie jest ten port U S B? Port U S B. Ach, tu jest, z frontu jest port U S B, schowany tutaj, więc tu można podpiąć jakiś gadżet. Też jakiś przycisk, ciekawe co on robi. Aha, to jest przycisk zapalający tego L E D a u góry, tylko i wyłącznie, więc on zapala bądź gasi tego L E D a. Fantastyczne! Jest jeszcze przycisk jedenaście. Przycisk jedenaście z tej strony. On zapala L E D a, który znajduje się tu. Będę musiał wysypać swoje... O, mógł wam pokazać. To jest drugi L E D i on się też zapala i gasi przyciskiem. I to są chyba wszystkie funkcje. Niesamowite.
Więc tak, według instrukcji e, lodówka powinna być ustawiona w trybie max, gdy chcemy schłodzić rzeczy. Wtedy się schłodzą szybciej, ciepło szybciej ucieknie, a potem można ją przestawić w tryb eco. Tryb eco schładza rzeczy dużo wolniej i jest lepszy do utrzymywania temperatury. Nie ja to wymyśliłem, tak wymyśliła instrukcja. Tak to wygląda. Fantastyczne. E, nie polecam nikomu. Jakość wykonania jest bardzo badziewna. Taki naprawdę cholernie tani plastik. E, I tak nam się poszczęściło, bo w Europie jakimś cudem ta lodówka jest trochę tańsza niż w Stanach, biorąc pod uwagę podatki i tak dalej. E, tam kosztuje ponad sto dolarów, czyli spodziewałem się, że w Europie będzie kosztować koło stu euro, a można ją było dostać poniżej dziewięćdziesięciu euro, czyli ten przelicznik był wyjątkowo, jak na głupie gadżety, niski. Co nie znaczy, że jest tania. Jest bardzo droga. Podobne lodóweczki, które nie mają logo Xboxa, można kupić bez problemu za około sto, sto pięćdziesiąt do dwieście złotych, czyli za połowę tej ceny albo i mniej. No ale jak ktoś jest wielkim fanem Xboxa, to może mieć gigantycznego Xboxa i dużo mniejszego Xboxa. Ech. No nie jestem zachwycony, bo jakość wykonania jest przeciętna. Hałasuje dużo, to paradoksalnie, hałasuje dużo bardziej niż konsola, na której jest oparty ten, ten gadżet. I sprawdza się wyłącznie jako żart. Microsoft zrobił tego żart i jeżeli was bawi, to jest zabawny, ale na pewno nie jest wart kupienia jako lodówka. Tyle z mojej strony, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten bardzo ważny, bardzo potrzebny materiał wam się do czegoś przydał. Nie będę się łudził, że tak było. I po prostu się z wami pożegnam. Do usłyszenia w następnym materiale. Bawcie się dobrze. Pa, pa!